Całą sytuację z góry Gordo możemy sobie znaleźć tutaj w artykule z 15 marca 1978. Opowiada on właśnie o tym, że małżeństwo John Cranley, 26-letni, wraz z żoną Jolene Cranley, 22-latką, wybrali się na wycieczkę, by zobaczyć z góry Gordo latarnię El Gordo. I mamy oczywiście tutaj informację, że kobieta spadła i zginęła. Co ciekawe, jest tutaj też wspomniane, że obydwoje pochodzili z Sandy Shores. Jest informacja o ich problemach w małżeństwie, o tym, że mężczyzna miał tutaj właśnie swoje plany odnośnie tego, że chciał wyjechać do Los Santos, jak i również informacja o tym, że kobieta się z tym nie zgadzała i chciała prowadzić swój pensjonat, który odziedziczyła po rodzicach. Istotne tutaj jest też to, że Mr. Cranley powiedział dziennikarzom, że cała ta sytuacja złamała jego serce i że bardzo kochał swoją żonę. Oczywiście, że nigdy o niej nie zapomni, całą karierę, którą osiągnie, dedykuje jej pamięci. Z całą tą sytuacją nie zgadzał się ojciec, który żądał, by policja prowadziła śledztwo w sprawie śmierci jego córki. Oczywiście jest to tyle istotne, że mamy tutaj informację, jak ta cała sytuacja wyglądała, czyli że mężczyzna chciał wyjechać, kobieta tego nie chciała. No a tutaj oprócz takiej sytuacji być może no finansowych, bo podejrzewam, że to też prawdopodobnie miało jakieś znaczenie, wynikła jeszcze sytuacja, gdzie jedna osoba chciała zmienić coś dużego, czyli całe miejsce pobytu, druga osoba do miejsca, w którym oczywiście mieszkali, była przywiązana, co dość mocno komplikowało plany mężczyźnie. Ciężko tutaj powiedzieć, czy w ogóle ten mężczyzna faktycznie popełnił to przestępstwo, bo nie mamy tutaj takich dowodów. Aczkolwiek możemy tutaj znaleźć pewną informację i taką bardziej poszlakę, mianowicie gdy zbliżymy się do miejsca, w którym zobaczymy ducha na klifie Gordo, dokładnie w miejscu, gdzie ten duch lewituje w powietrzu, znajdziemy informację o treści joke. Tak jakby kobieta wskazywała nam, że mężczyzna nie jest odpowiedzialny za jej śmierć. Jeśli chcielibyście zobaczyć tego ducha, możecie to zrobić między godziną 23 a północą na klifie góry Gordo, w miejscu, w którym widać latarnię. Cała sytuacja jest właśnie o tyle podejrzana, że mężczyzna miał jakby nie patrzeć jakiś powód, żeby to morderstwo popełnić, aczkolwiek no właśnie dowodów tutaj na to nie ma. Nie ma świadków, nie ma żadnych nagrań, nie ma tutaj żadnych takich poszlak, które by jednoznacznie wskazywały na jego winę. Aczkolwiek właśnie informacja, jaką jest jego pseudonim, może tutaj wskazywać, że jednak kobieta chce wskazać winnego. Nie wiem oczywiście, jakie są tutaj wasze spostrzeżenia, aczkolwiek mam nadzieję, że podzielicie się nimi. Co dość istotne, w zależności od tego, w którym miejscu się znajdujemy o tej 23, możemy zobaczyć trochę inne rzeczy. Jeśli znajdujemy się na górze, zobaczymy oczywiście ducha skierowanego w naszym kierunku, aczkolwiek jeśli bylibyśmy na dole, w pobliżu obozowiska, usłyszymy krzyk kobiety. Ważnym aspektem jest też to, że możemy usłyszeć szepty, które oczywiście odtwarzając od tyłu też dają nam pewien komunikat, aczkolwiek w żaden sposób tutaj ułatwiający, jeśli chodzi o prowadzenie śledztwa.